Warto sobie wszystkie te cięte miejsca zaimpregnować. Drewno było impregnowane zanurzeniowo, ale wiadomo, jak odcinamy taki na taką głębokość, to ten impregnat nie miał szans się tu dostać. Sobie zaimpregnujemy. Stasiu akurat wytnie tamtą stronę. Przykręcimy tamtą stronę i szykujemy sobie. Zobaczymy, która godzina będzie. W każdym bądź razie jutro bierzemy się za krokwie. Troszkę większy by się ten pędzelek przydał, ale dobra, nie będę was zanudzał. My malujemy i wracamy później. Lecimy z drugą stroną. Tarara, ta, tara, ta, ta. Dobra, wskakuję i kręcę, stąd nie dam rady przykręcić. Kręcimy. Aha. Jest moc.
I co drugi, jeden zostawiamy. Tarara, tara, tarara, tarara. Daj no tą łopatkę, wiertareczkę. No i tak, strop mamy gotowy. Jeszcze co drugą belkę stropową musimy przykręcić, ale to tak jak mówiłem, przy montażu krokiew od razu będziemy to robić. Jeszcze zrobiliśmy sobie taką prowizoryczną podłogę na czas montażu. Będziemy mieli po czym chodzić, tak? Będziemy mieli po czym chodzić, będzie wygodnie. No i powiem Wam, że strop jest naprawdę <laughs> solidny, naprawdę solidny. Jestem przekonany co do wiązarów. Zawsze wypowiadałem się dobrze na temat wiązarów i zdania nie zmienię, ale jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o więźbę tradycyjną, no jednak przekrój też robi swoje, prawda? Przekrój też robi swoje i przede wszystkim cenowo wychodzi o połowę taniej, tak? Połowę taniej wyszło drewno na cały dach, na cały dach razem z łatami i z kontrłatami, niż same wiązary na, na, na ten dom. Także e, tak to wygląda. Tak to wygląda na chwilę obecną. No normalne, że troszkę trzeba pracy włożyć. E, myślę, że jakieś trzy cztery dni e, pracy, no ale warto, tak? Zaoszczędzić.